Muszę przyznać, że w stosunku do ubiegłorocznego turnieju, który odbywał się też tu na terenie tego ośrodka pięknego w Drzonkowie, zwielokrotniono praktycznie, dlatego że przy ubiegłorocznych stu czterdziestu czterech zespołach dzisiaj mamy dwieście osiemdziesiąt osiem. Automatycznie jest to do rozegrania ponad tysiąc sześćset meczy. Jest to przeogromne przedsięwzięcie i jest to na, jak na tą chwilę jedyna korzyść, że mamy ładną pogodę i dzieci mogą się rozgrzewać na zewnątrz. Nie jest tajemnicą, że Polski Związek Piłki Siatkowej e, kierował się ubiegłorocznym już doświadczeniem, zważywszy, że była decyzja o wprowadzeniu dodatkowych trzecich zespołów z każdego województwa, należało postawić na ośrodek, który ma duże zaplecze. Drzonkowski ośrodek ma trzy sale w tej chwili do użytku dla nas. No i całe zaplecze, myślę, że zamówiliśmy pogodę, więc mamy to ułatwienie.
Co nas czeka tutaj w Drzonkowie przez te kilka dni?
Ja myślę, że do niedzieli będziemy przede wszystkim toczyć boje o te ambicje dzieci. Myślę, że to jest ten sport jeszcze na małe S, przez duże ambicje dzieci i wydaje mi się, że tych emocji nie zabraknie do niedzieli. Na pewno końcowe, finałowe mecze będą, no tak powiem, i płaczem, i łzami radości ochrzczone.